Na dworze upał. Dzisiaj było 30, nie wiem, 4 chyba stopnie u nas na Mazowszu. A pięciornik krzewiasty w odmianie Lovely Pink zachowuje się jak gdyby nigdy nic. To są krzewy niepodlewane. Ja się w ogóle nimi nie zajmuję, oprócz tego, że na wiosnę tnę je bardzo nisko, skracam je o 2/3 wysokości. Nie patrzę na nic, tylko mocno tnę. To są krzaki, które mają, wydaje mi się, że 13 albo 14 sezonów tutaj. Pięknie kwitną, właśnie zaczynają pod koniec lipca, kwitną aż do mrozów. Dzięki temu, że je tnę, to mają taką ładny kształt kuli. Są dostępne dla owadów zapylających, owady bardzo je lubią. Kwitną sobie aż do mrozów. Jedyny ich minus jest taki, że późno ruszają z wegetacją, obcięte dosyć długo straszą pustymi pędami.